Mmm, niam, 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 niam. Hmm. Ja... Zapomniałem, że ja tutaj cały czas jestem. Boże. No i oni. Oczywiście. Piękna lampa. No. A czekaj, ja założę jak. Ani się nie da założyć im tego. Wiem, te kamery idealnie tak są. O, mój ulubiony plan, spalić to. Może dzisiaj to podpalę. O, mo-, oto te drzwi, które zepsułem trochę. Dobra, pójdę się tylko tutaj wysikać. Lepiej do kabiny, aby mi nie weszły. Nie, nie da się, a więc tu. O, to te lustra jakieś. Boże, jestem wampirem. Nie widać mnie. Dobra. Nic nie ukradli. Nie. Gdzie są inne? Gdzie jest Ludwik? Był tutaj wtedy. To ciała. Dobra. O, to ten mur. Hm. Można iść zacząć pracę. Boże. Się odwróciły nowe drzwi. No i nie da się ich wykopać. Dobra, a więc naciskamy. O Boże. No nie. Dlaczego to tak musi właśnie działać? Czwarty dzień mój. Co to za lampy? Chyba jakieś moje z, z poprzednich nocy. Bo tak ciemno było. A co tu ma być? To ma być jak, jakieś porządne, grawitacja ma być działająca, nie? Mi tutaj... O, tu jest! Znalazłem. Dobra, może być. A tutaj widać wszystko. Ktoś zszedł. Nie widzę. O, nie ma. Ale na serio nie ma. On zniknął.
Matko. Co to było? Sa- zabiło coś go. Ma, i mam się na Foxiego pewnie. Oj, Chica. Co oni tacy szybcy? O co chodzi? Boże. Co się dzieje? Oni oszaleli. To jest jakieś nienormalne. Dobra, barykadujemy się. Jest ktoś na tym holu, idźcie. Gdzie jest Chica tu? Dobra. O matko jedna o w dupę. Zekary. Dobra, zegar teściowej, o. Jakaś ta. O, nie wiem nawet skąd to mam. Jak tu będą iść, to zabarykaduję i tak. Chyba nie powinni już przez to przejść. No. Co to szło? Ej, mojego mopa nie ma. O co chodzi? Chyba nie przejdą, ale się upewnię. Bo jak nie ten, to ja nie wiem. Dobra, jeszcze to. Drzwi. O, jakieś damskie. O Boże, ała. Ała. Oni umią przez to przechodzić, widzieliście? Ała, aż mi serce zaczęło. Co to? No to ta kamera. A właściwie co to? Dlaczego oni pędzą jak jakieś, nie wiem, trzydzieści rzeczy naraz? Dobra. O Boże, zaraz biec zacznie. Dlaczego latarki nie mam?
Zaraz mi się prąd skończy. A więc czas na ewakuację. Chińska ściana. Może takie coś? O. Mm. Hmm, podpalić to można. Jeszcze takie. Jakby co? Oj. Dobra, co tu można? O nie, to jest za wielkie. O. Nie powinni chyba przybiec. Ale trzeba się przed nimi uchronić, tak. Nikt nie wie, gdzie oni są. Bateria mi się zaraz skończy. Takie właśnie jest marne życie. Widzicie? Jakby co, mam barykady. Weźmy takie coś. Postawmy tak. I módlmy się, aby przez to nie przeszli. Coś. Ała! Nic nie widzicie. Ale sapy mnie nie sapiło. Ała! Zesrałem się, ale na serio. Bo tak nagle pukło coś. Się przestraszyłem. A jakie tutaj mamy wafelki? Hmm. Nie da się nawet tego kupić. Widzicie? I teraz się trzeba pozbyć.
Hmm. Fajny sprzęt. Nasypa się usuwacz. A ja nie chcę raczej ich usuwać. Bo się złe rzeczy mogą dziać. Ale na początek to trzeba dać ogrodzenie. Ale tak, aby kamera to chociaż wyłapywała. Następnie tu. No, nie powinni już wyjść. Ale to jest nie to spalone. I to dać tam. Tego pana dać tu. I może być. I tak to można. Co to było? A. Dobra. O Jezus Maria. O, dobra, jesteśmy tu. Ale na początku pizzę sobie jakąś zrobię. A i nie na takim czymś, no kurde. O, tu jest pizza. To teraz tylko trzeba włączyć. O Boże. O nie. A chciałem tylko pizzę. A wywaliło korki chyba. No. Dobra, idę się ukryć. W moim biurze. A nie ma mi tu co. Oj, trochę keczupu się wylało. Ale to nic. Nie i tą. Nie i tą. Można teraz popatrzeć na nie. Tung, tung. A, moje ręce. Trzeba wsiąść. O, poszedł, ruszyła się. Oni idą. O nie. Oni będą teraz chodzić. Oj. Oj. Ktoś chodzi. Ale nie wiem kto. Cały czas.
No nie. Chińska barykada. No nie. Nawet chińska barykada se chyba rady nie da. No nie. Ja nie wytrzymam. Psychicznie, oj. On tu se da będzie iść. Przybiegł. Co? To dlaczego on przez, przez to przeszedł? Świeci. Ale to, no, ustaw się, o. Dobra. Oni se stoją. A ja mogę po prostu pochodzić. Idzie. Ale szybko. On jest bardzo szybki. Sami to wi-, oj. Przy drzwiach już jest. Można to tak nawet mu to zobaczyć. Jak się to przeustanie. Oj, poszedł chyba. No kurde. O. Może teraz mi się oj uda przeżyć. Chciałbym to zobaczyć, jak on tutaj przebiega. O matko, ja mam cały czas to włączone. Ja chcę zobaczyć, jak on tutaj przebiega. Po prostu. Ale nie mam co robić. Tam drugi pan uciekł. Kurde. O. Chociaż mam papierek. Co? Co oni robią? Oni jakoś przebiegają w pięć sekund. Oj. Chica idzie.
Boże, dlaczego to musi trwać? Ja ta... Jak niby tamten pan mógł stąd uciec, to ja nie wiem. Widzieliście, on tu teraz pukał. Się wrócił. I wszedł za kurtynę. Chica stoi, ja mam dwa procent baterii ludzkiej. Ten stoi, a więc i ich nie, ich nie otworzy, bo jest za blisko. Hmm. Mogłoby się pootwierać lewe drzwi, jeżeli on nie będzie biec, a on tutaj nie stoi. Oj. jeden procent. Matko jedyna. Udało się. Tak. Jezu. Ja tu więcej raz nie chcę. Dobra. Spalę to. Nie ma, ja już tym się nie będę cackać. Dobra. Trochę tu wylejemy. Trochę tu. Macie tam, tam też wyleję. Tu. Tu. Dobra, może być. I teraz tylko coś tu elektrycznego trzasnąć. Dobra. Y, trzasnę to. O Boże. To się, to się zaczęło palić. O matko jedyna, to się pali. Ja stąd idę. O nie, to się dalej zaczyna jarać. O matko, to dalej się jara. Dobra, idź te. Dobra. No nie, to się jara. No nie, to się dalej tutaj rozciąga. O nie. Kurde, nie mam gdzie się ukryć i umrę tutaj.
Nie. Boże, co to było za jakiś boom? Co to jest? Jest, Jezu, ogień. Co to jest? Mam w to skoczyć? Dobra, ucieknę stąd. One, two. O Boże, to się dalej pali. Idź mi stąd. Jezus Maria. Boże, to się teraz całe spali. Co to jest? Boże, to się powiększyło. Dobra. Sk- skaczę to. O Boże, czuję to. Boże, co się dzieje? A, a, a. O Boże, gdzie ja jestem? O nie, to chyba podróża w czasie. Ciekawe, gdzie mnie wyrzuci, oby jak najdalej stąd. O, czuję to. O Boże, ja aż się zesrałem. Dobra, lecimy.